Cześć, ja jestem Andrzej, witam was w kolejnym odcinku z gierki Wiedźmin trzy Dziki Gon na modach, oczywiście. I co ja miałem zrobić? Hmm. Gdzieś tam misję sobie powykonywać. Śladami Ciri, b, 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 b. Poboczny, Dzikie Serce, pokój Ciri, przyjacielska przysługa. Dobra, to idziemy do pokoju Ciri, nie? Wykonać to zadanko. Pyk. Dobranoc.
E?
Mhm. Mhm. Rulku, rulku.
E?
Yes. Jesus.
Niejasna natura klątw. Lidia van Bredevoort. Mm, dedykacja dla barona i jego żony. Mieli w wizji wysoko postawionych znajomych. Bączek. Ciri się raczej nim nie bawiła, ale Małgosia to co innego. Ciri musiała nosić te ubrania, kiedy tu była. Wygląda na to, że wyjechała w pośpiechu.
Okej, czy muszę z- porozmawiać z Małgosią, tak? Znaczy takie miejsce.
Frędzle, frędzle, węże!
Ty jesteś Małgosia?
Ja, a ty jesteś Geralt!
Skąd wiesz?
Bo masz białe włosy i medalion z wilkiem!
<laughs> Tak, ja jestem Geralt.
Ciri mi powiedziała!
Poznajesz tam?
O ja, mój bączek! Skąd go masz?
Znalazłem w pokoju Ciri. Jest twój?
Ciri mi go wystrugała, jak mi kiedyś było smutno. Bawiłyśmy się czasem w jej pokoju. Szkoda, że musiała jechać.
Rozmawiałaś trochę z Ciri, prawda?
Prawda?
Mówiła na przykład, dokąd się wybiera albo czego tu szuka.
Mówiła, że szuka ciebie i czarodziejki, ale ty jesteś tutaj, to chyba cię nie znalazła. No, ale może przynajmniej pomogła temu swojemu przyjacielowi.
Czarodziejki. Czarodziejka stoi przed tobą.
Ciri chciała pomóc jakiemuś przyjacielowi? Wiesz jakiemu?
No jak to jakiemu? Jej przyjacielowi. Powiedziała, że jest w tarapatach i ona musi go uratować.
Nie wiesz, gdzie jest Ciri?
Nie, któregoś dnia jak przyszłam do niej ze śniadaniem, to już jej nie było. Baron powiedział, że wyjechała.
I pytałaś dokąd?
Pytałam, ale powiedział, że jestem za mała i nie muszę wiedzieć.
Hm.
Ale Ciri zostawiła mi prezent.
Jacin?
O, taki zielony kamyk.
No, no, ładny prezent. Schowaj go głęboko i nie pokazuj nikomu, jest wiele wart. Dzięki, miłej zabawy.
Ja się nie bawię, ja pomagam.
Wszyscy się bawią.
Zabijesz wszystkie potwory? Wszystkie?
Tu, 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 tu. Może zrobię nawet, w zasadzie mogę zrobić,
Mordy, a może by na te potwory zapolować? Na szczerbatą kowalównę? W sumie można. Ma fajnie.
mogę zrobić misję. Eee, nawet, nawet jak mam trzynasty poziom, mistrz płatnerstwa. Okej.
O skrzekaczu mówię, co wieśniakom w kurnikach
Tu mi nigdy niby pokazuje, że niedaleko. Kuźnia klanu Tordarroch. Kawał drogi. Dobra, i tutaj muszę poszukać tych narzędzi. Tego co wiem.
Bo do zupy.
Tak mogę go ścisnąć. Tarczę se włączę. Niechcący go wziąłem za sojusznika. Zrobiłem z niego na parę sekund. Coś jest w ogóle, co tu jest. Nie mogę na razie zdobyć E Q. What the hell?
To musi być ta legendarna kuźnia. Rozejrzyj się za narzędziami.
O, narzędzia.
Mają ornamenty, chociaż to tylko narzędzia kowalskie. To o nich musiała mówić Joanna.
No to ładnie. Wykonuję misję powyżej mojego poziomu na modach. Tu coś jeszcze. Jakieś stwory, kurde, szaleją. What the hell? <laughs> Ale zabawa na całego. Nie, tutaj już nic więcej nie ma, przynajmniej nie widzę. Jeszcze ktoś chce się pobawić ze mną? Się tam wykonać tą misję, nie? Do końca.
Choć mój stary nie chlał cięgiem w karczmie.
Dobra, to tutaj jestem z powrotem.
Ten aż pobladł z głodu.
Z kim mam pogadać? Z nią chyba, nie?
Co mogę dla ciebie zrobić?
Eee... Nie, to ja muszę z nim pogadać.
Bywaj.
Z nim muszę pogadać.
Czym mo...
Dobra. Zdobyłem narzędzia.
Jakiś czas temu byłem na Undvik i znalazłem to.
Niech mnie kuna trąca. Wyglądają jak prawdziwe.
Bo są prawdziwe. Spójrz na ornamenty. To autentyki. Jak ci się udało je zdobyć?
<laughs> Było ciężko, więc licz na zniżkę.
Dobra, nie będę taki. Nieważne jak, ważne, że je mam.
Długa historia. Może kiedyś ją opowiem, ale teraz zależy mi przede wszystkim na pancerzu.
Harmon Eb Grenekan, generał-lejtnant drugiej Armii Konnej.
Witamy w naszych skromnych progach. To zaszczyt gościć taką osobistość. Słyszałem, że pan generał jest znawcą i kolekcjonerem wytworów sztuki płatnerskiej.
Zgadza się, a o tobie mówią, że jesteś mistrzem.
Och, zbytek łaski, naprawdę.
Potrzebuję ciężkiej zbroi, odpornej na pociski przebijające.
Pociski przebijające? Znaczy się bełty. Będzie ciężko, trzeba by użyć specjalnego stopu, utwardzić.
Z nowymi narzędziami damy sobie radę. Pal w piecu, ja przygotuję resztę.
Na wiele pozwalasz podwładnym.
E, rozumie pan, generale, ciężko dziś o dobrego pomocnika. Zapraszam na zewnątrz, omówimy szczegóły, kwestie finansowe.
Zawsze to samo, mam już tego dość.
Czego masz dość?
Tego, że wszyscy traktują mnie jak popychadło. A prawda jest taka, że tę zbroję dla Nilfgaardczyka, któremu Fergus tak fachowo wchodzi w tyłek, to ja zrobię. I twój pancerz zresztą też.
Mm, w takim razie czym zajmuje się Fergus?
Kuje podkowy, gwoździe. Reszty nie daję mu tykać, bo nawet proste czopowanie potrafi zepsuć. Ale jak przychodzi co do czego, to on spija śmietankę.
Hmm.
Jego nazywają mistrzem. Bo kto by uwierzył, że ludzka kobieta może być dobrym płatnerzem? Ale krasnolud kowal to co innego.
Fach w ręku macie, co wam dzisiaj głodować nie da.
Skoro tak to wygląda, to czemu się nie postawisz?
Właśnie zamierzam. Niech sam sobie robi zbroję dla Nilfgaardczyka, a ja zrobię drugą. Potem zobaczymy, która jest lepsza. Potrzebuję tylko jednej rzeczy, której sama nie zdobędę. Może mógłbyś mi pomóc?
Zależy, o co chodzi.
Żeby dobrze wykończyć zbroję, muszę ją zahartować. Zwykle stosuje się do tego olej, ale ja chcę użyć kwasu.
Mm, Kikimory i archegryfy plują kwasem.
Archegryfy? Znaczy gryfy smocze? Parę dni temu byli tu ludzie barona i...
Hmm.
Tylko modlić się i błagać, by choć nas zło ominęło.
Dobra.
Czyli i tak będzie na niego zlecenie. Równie dobrze mogę go zabić już teraz i upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Jeśli przyniesiesz mi kwas i udowodnię, że jestem lepsza niż Fergus, będę dla ciebie pracować. Potrafię kuć pancerze, jakich nie zdoła zrobić żaden inny zbrojmistrz.
Dobra. No są ślady, to trzeba iść za śladami.
Pióro archegryfa. Pewnie je zgubił, kiedy wzbijał się do lotu. Może ma gniazdo gdzieś w pobliżu.
Mam go. Czyżbym cię zdmuchnął? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, ptaku? What the hell? Jaka fajna zabawa. Jak go szybko załatwiłem. No i o to chodzi.
Czy...
Nie, muszę z nią pogadać, Boże. Jeszcze się z nią umówiłem, że...
Jesteś?
Mam. Używaj go ostrożnie, jest bardzo żrący.
Wiem. Tam, skąd pochodzę, poparzył niejednego. Zbroja już gotowa, więc biorę się do dzieła. A potem przekonamy się, kto jest lepszy. Fergus czy ja.
Hmm.
Geralt! Skończyłam!
Wygląda bardzo profesjonalnie.
Zapraszam, panie generale, zbroja już czeka. Całkiem zacnie mi wyszła, nie chwaląc się.
<laughs> O rany.
Dość toporna. Mam nadzieję, że wygląd nie odzwierciedla jakości.
Pan generał raczy spojrzeć na moją.
Co to ma znaczyć?
To Joanna jest mistrzynią płatnerską, a nie Fergus. I zrobiła zbroję, żeby to udowodnić.
Joanna, co ty wyprawiasz na miłość bogów?
Temeria to ciągle dziki kraj. U nas taka samowola podwładnych jest niedopuszczalna.
Za pozwoleniem, generale, jestem podwładną Fergusa tylko z pozoru. Taką zawarliśmy umowę. No bo kto by uwierzył, że kobieta może być lepszym płatnerzem niż krasnolud?
Masz rację, ja nie wierzę, ale skoro jesteś tak przekonana o swoich umiejętnościach, sprawdźmy je. Nie na manekinach, w warunkach bojowych.
Ho, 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 jakie tłumy!
Hej, ty tam! Włóż tę zbroję!
Ja? Ale ja przyszedłem tylko konia podkuć.
To był rozkaz, nie prośba.
Panie generale, wykułam tę zbroję dla mężczyzny. Nie dam rady jej włożyć.
To znajdź kogoś, kto da radę.
Geralt, pomożesz?
Mogę, oczywiście.
Niech będzie. Mam nadzieję, że tego nie pożałuję.
Ubierajcie zbroję, czekam na zewnątrz.
No i super.
Jasna cholera, a ja tu tylko przyszedłem konia podkuć.
Haha! Konia podkuć.
To ma być pancerz odporny na bełty? Wypłacić mu odszkodowanie. A teraz zobaczymy, ile warta jest ta druga zbroja.
Żyjesz?
Tak, wyliżę się, ale, ale ta zbroja to szmelc.
Wstań! Chcę obejrzeć zbroję.
Nawet się nie wgniotła.
Ciężko mnie zaskoczyć, ale muszę przyznać, że tobie się udało. A ty dokąd? Od teraz kuźnia należy do mistrzyni Joanny. Mistrzyni przejmuje też wszystkie zlecenia armii nilfgaardzkiej. Czy to jasne?
Ech, jak słońce.
Oto zapłata za zbroję. Przyślę po nią kogoś z moich ludzi.
Na mnie też już pora. Wezmę tylko swoje rzeczy i schodzę ci z oczu.
Zaczekaj, nie musimy się tak rozstawać. Byłeś dobrym pomocnikiem. Moglibyśmy dalej pracować jak dawniej, tylko teraz już bez kłamstw.
<laughs> Fakt, dobrany był z nas duet.
No, to leć rozpal pod kuźnią. Zyskaliśmy nowego klienta, będziemy teraz kuć wiedźmińskie pancerze. Przyznaj, nie byłeś tak do końca pewien, czy zbroja wytrzyma.
Wierzę w wirtuozerię rzemiosła, bo sam do niej dążę. Gdybyś nie wiedziała, co robisz, nie poprosiłabyś o legendarne narzędzia z Undvik i kwas archegryfa.
Dzięki za zaufanie. Twój pancerz będzie gotowy za kilka dni.
Hmm.
Chodź, pomogę ci się uwolnić z tego.
Odbierz zbroję od Joanny.
Geralt, miło, że wpa...
Jak tam mój pancerz?
Gotowa. Wzmocniłam na łączeniach i wytrawiłam w kwasie. Wszystko zgodnie z tradycją mojego klanu.
Dzięki. Ile ci jestem winien?
Daj spokój. Gdyby nie ty, nie byłoby mnie tutaj. To prezent. I podziękowanie za to, co dla mnie zrobiłeś. Weź go i niech ci służy.
Hm.
Dzięki.
Dobra. Tak czy siak. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do usłyszenia w następnym odcinku. Siemano, cześć i żółwik.